Po łagodnej, ciepłej i wilgotnej zimie wiosenna wegetacja wystartowała bardzo szybko. Czy plantacjom zbóż grozi w tym sezonie podwyższona presja chorób grzybowych? Dariusz Szymański, Bayer Crop Science, specjalista od zbóż. Pytanie, które wcześniej zadałem, właściwie powinien skierować, panie profesorze, do pana.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Grzegorz Lemańczyk, Politechnika Bydgoska. Jeśli chodzi o zadanie pytanie, to należy stwierdzić, iż łagodna zima, stosunkowo duża ilość opadów wyjątkowo sprzyja rozwojowi łamliwości źdźbła zbóż i traw. Ponadto takie warunki mogą sprzyjać również występowaniu fuzaryjnej zgorzeli podstawy źdźbła. Ponadto już teraz możemy zaobserwować sporo objawów septoriozy. Dodatkowo możemy również zauważyć objawy mączniaka prawdziwego zbóż i traw, a lokalnie także objawy rdzy brunatnej.
Jesteśmy na plantacji pszenicy ozimej. Czy w porównaniu do poprzednich lat możemy się spodziewać większej presji chorobowej?
Obecność objawów chorobowych już w tym okresie może sugerować, że presja chorobowa będzie bardzo wysoka. A stąd też należy liczyć się z koniecznością wykonania intensywnej ochrony fungicydowej.
Nasza firma ma w swojej ofercie fungicydy do intensywnej ochrony zbóż. Tutaj, w tym miejscu, jak również na inne pola, polecamy zastosować Input Triple w pierwszym zabiegu. Jest to fungicyd, który z pewnością poradzi sobie ze wszystkimi chorobami, które wcześniej pan profesor wymienił, a w szczególności z łamliwością źdźbła oraz fuzaryjną zgorzelą podstawy źdźbła.
Rzeczywiście z tą tezą dotyczącą produktu wymienionego przez Pana mogę się zgodzić.
Konkretnie mówiąc, zabieg Inputem Triple powinien być wykonany w fazie pierwszego, drugiego kolanka w dawce 1 litr na hektar. Ten zabieg powinien ochronić każdy łan zboża ozimego aż do fazy liścia flagowego. Wówczas z pewnością pojawią się nowe zagrożenia. Panie profesorze, jakie choroby mogą być problematyczne w fazie liścia flagowego i kłoszenia?
Zważywszy na obecne nasilenie chorób, powinniśmy spodziewać się wzmożonego występowania septoriozy, mączniaka prawdziwego, w nieco późniejszym okresie rdzy żółtej, a także rdzy brunatnej. Lokalnie, zwłaszcza po przedplonach zbożowych, przede wszystkim w siewach bezpośrednich, zagrożeniem może być również brunatna plamistość.
Ja tutaj widzę miejsce dla kolejnego naszego fungicydu, Ascra Xpro. Jest to fungicyd systemiczny, który doskonale chroni również nowe przyrosty.
Produkt, który zawiera dwie substancje z grupy SDHI, czyli doskonale chroni przed chorobami takimi jak septoriozy liści, jak również i przed brunatną plamistością liści. Oprócz wcześniej wymienionych chorób liści zwalczy nam choroby kłosa, takie jak fuzarioza kłosa i septorioza plew.
Rzeczywiście, skład produktu i zakres jego działania jest imponujący. A jak należałoby według Pana go użyć, żeby wykorzystać jego walory?
Oczywiście musimy zwrócić uwagę na ustające działanie inputu Triple, kiedy ono następuje, czy pojawiają się pierwsze objawy chorób. Jeśli mamy drobne objawy septoriozy paskowanej liści, musimy koniecznie wykonać zabieg Ascra Xpro w dawce 1 litra na hektar. Fizjologicznie może to przypadać na wywijający się liść flagowy lub początek fazy kłoszenia. Na pewno rolnicy zastanawiają się, jakiej ilości wody użyć. Jeśli jest wilgotno, jeśli wykonujemy zabieg na przykład na noc, wtedy tej wody możemy trochę oszczędzić, ale jeśli jest sucho, no to powinniśmy ewentualnie zwiększyć ilość wody, żeby dobrze pokryć cieczą roboczą rośliny. Można wtedy użyć nawet 300-400 litrów na hektar.
Rzeczywiście, jak już wybieramy fungicyd z górnej półki, to powinniśmy zadbać o odpowiednie pokrycie roślin cieczą roboczą, aby uzyskać jak najwyższą skuteczność.